To zrozumieją tylko osoby w spektrum autyzmu. Słowa mają kolory. Na przykład słowo autyzm jest na czerwono. I gdy rozmawiam z innymi autystami, to faktycznie to się wszystko zgadza i pokrywa. Widzimy te same słowa w tych samych kolorach. Do niemal każdej codziennej czynności jest przypisany układ i logika, która za nią idzie. To jak składam pranie. Wszystko musi być tak samo, ponieważ jest ustalony system, który sprawia, że to wszystko jest w pięknej całości. W mojej głowie, nie mówię tutaj o ubraniu, w sumie w ubraniu też, ale wiecie, o co chodzi. Światło boli. Nie zawsze, ale naprawdę światło potrafi sprawiać ogromny ból. I teraz leci tajniak. Można ze sobą rozmawiać bez użycia słów. I tutaj nie będę odpowiadała w komentarzach. Osoby w spektrum autyzmu, które wiedzą, o co chodzi, to pasłodziaki, pamiętajcie, mówmy o autyzmie.